Cała noga robota już na mapie, a współpraca Fortnite ze Stranger Things oficjalnie się rozpoczęła. Hej, cześć, siemanko moi drodzy, ja jestem KelTi i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o budowie wielkiego robota, evencie związanym ze Stranger Things oraz pewnej propozycji nowego granatu. Ale zanim jeszcze zaczniemy, to oczywiście przypomnę, że jeżeli Ci się ten film spodoba, to zostaw pod nim łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Lecimy po 2000 subów do końca wakacji, a to, czy mi się to uda, zależy tylko i wyłącznie od was. Jeżeli mnie lubisz i chcesz mnie wesprzeć, to możesz też pisać mój kod w sklepie KelTi Podłoga, będę Ci bardzo wdzięczny, a teraz już zapraszam do oglądania. Jeszcze wczoraj na mapie pojawiła się cała prawa noga robota. Platforma, na której budowany jest robot, opuściła się o dwa bloczki, a razem z tym pojawiły się wiatraki, dzięki którym my, jako gracze, jesteśmy w stanie swobodnie tam latać. Dodatkowo pojawił nam się także mały pomocnik do budowy naszego giganta, czyli mały robocik. Przez cały czas spawa on różne części robota i swoją drogą wyglądem przypomina te drony z gorących punktów. Na dokończenie prac ma on jeszcze trochę czasu. Możemy spodziewać się, że wraz z rozbudową robota także pojawiać się tam będzie coraz więcej dronów pomocniczych i prace trochę nabiorą tempa. Na razie nie pozostaje nam nic, jak tylko czekać na rozwój sytuacji. Współpraca Fortnite ze Stranger Things już oficjalnie się rozpoczęła. Na obu Twitterach opublikowana została taka grafika potwierdzająca kolaborację tych dwóch marek, a co już pewnie wiecie, dziś w sklepie dostępne są specjalne skiny na tą okazję. Jest to Komendant Hooper oraz Demogorgon. Na razie nie dostaliśmy jeszcze w sumie nic oprócz wymienionych skórek, ale pamiętajmy, że takie współprace nie trwają przeważnie po jeden dzień i bardzo możliwe, że już niedługo pojawi się jakiś okresowy tryb związany z tą współpracą i możliwe, że na mapie także coś się zmieni. Może nawet jeszcze dziś coś ciekawego stanie się z portalami lub pojawią się jakieś nowości. Zobaczymy. Gracze proponują, aby dodać granat EMP. W Fortnite mieliśmy już wiele granatów, ale czegoś takiego jeszcze nie było. Miałby on rozsyłać jakieś zakłócacze fal elektromagnetycznych w miejscu, w którym został rzucony. Tworzyłaby się tam pewna strefa, taka jak w przypadku granatu tworzącego burzę, w której mielibyśmy wyłączony HUD. Gdyby ktoś nie wiedział, HUD to po prostu interfejs, czyli chociażby nasz pasek życia, liczba materiałów oraz pasek na bronie. Gracze będący w takim miejscu nie widzieliby interfejsu, czyli tak jakby byli w trybie powtórki. Może coś takiego nie daje wielkiej przewagi w grze, ale gdy człowiek nie wie chociażby, ile ma HP, ile pozostało mu matsów, gdzie ma poukładane jakie bronie, to jest to w stanie zrobić naprawdę wielki mętlik w głowie i nie wiadomo, na ile można sobie wtedy pozwolić i czy przypadkiem nie jesteśmy już blisko śmierci. Taki granat jest chociażby w grze Call of Duty Black Ops 4 i tam sprawuje się naprawdę dobrze. Może także i w Fortnite ludzie by go polubili. A według ciebie coś takiego powinno zostać dodane do gry? Napisz w komentarzu, a przypnę ci serduszko. A tymczasem to by było na tyle w tym filmie, mam nadzieję, że ci się spodobało. Jeśli tak, zostaw tutaj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A ja już się z wami żegnam, do następnego. Yo!